Siemano widzowie, jeśli chcecie wygrać takie piękne skiny, które w tym momencie wyświetlają wam się na ekranie, jedyne co musicie zrobić, to wejść na mojego Discorda, oczywiście podczas wpłaty użyć kodu Matuszyst, który daje wam oczywiście pięć procent do doładowania i e, jeśli już nagracie tą wpłatę i podejdziecie ją na Discorda, ja dopisuję wam tikeciki. I tici- tikeciki działają w taki sposób, że każda jedna złotówka z moim kodem to jest jeden los. No i później, czyli później siedemnastego maja, będą wyniki właśnie na te piękne trzy skiny i jeżeli załóżmy wpłacilibyście, nie wiem, bodajże sto złotych z moim kodem i trafili załóżmy w pierwszym giveawayu właśnie takiego Huntsmanika, to was oczywiście to jeszcze nie skreśla, bo możecie, bierzecie udział dalej w następnym, w drugim i w trzecim losowaniu. Także moim zdaniem naprawdę fajna opcja, plus skiny w tym miesiącu są zajebiste. Także cóż, zachęcam do wpłaty z moim kodem. No i słyszymy się w takim razie siedemnastego maja na live'ie i wtedy te skinki będę rozlosowywał. A ja już w tym momencie zapraszam was na odcinek. Siemanko! Przed rozpoczęciem tego filmu wybierzemy sobie jakiegoś skinka dla widza, który będzie do wygrania oczywiście tutaj. I powiedz mi, z jakiej skrzynki byś widział tutaj skina dla widza, żeby dropnąć?
Z jakiej skrzynki?
No.
Kurczę, może z tego premiuma, co? Polecimy na grubasku, czy nie?
Premium ja tak w miarę od dwudziestu do trzydziestu złotych staram się widzom zarzucać skiny, także, także coś coś tańszego.
Rozumiem, no to powiem tak, A K czterdzieści siedem, skrzynka za dwadzieścia złotych, e, tam naprawdę potrafi fajnie oddać.
A K czterdzieści siedem. Mówisz? Dobra. No i zobaczymy w takim razie, jakie kałaszki tu lecą. Kliknijmy sobie trzy razy. No nie za bardzo, no nie za bardzo. Dobra, jeszcze raz. Emerald ten. No znowu lipa. Dobra, będę musiał chyba, będę zmuszony sprzedać mojego pięknego karambita. No i dobra, poszukajmy w takim razie jeszcze raz jakiegoś <laughs> o kurna. No dobra, Jungle Spray. Myślałem, że, że to trzy, cztery, cztery razy Safari. No jak na razie nie ma nic takiego, co bym wam mógł rozdać, żeby ten skin był w miarę jeszcze ładny. Bo cena to jedno, a jakość to drugie. No dobra. Coś ten kałach. Pointed Disarray, no troszkę za drogi, kurczę, troszkę za drogi. Czy w ogóle tu jest jakiś taki kałach w miarę cenowo, który by mi odpowiadał dla was? Chyba w takim razie będę musiał w tego Ratrota albo Emeralda celować. Okej, teraz w ogóle ładnie dało, bo poleciał Aquamaryna. No nie za bardzo, nie za bardzo. Dobra, poszukajmy tego skinka yy, za dwie dyszki, co tam był ten Emeraldzik. W takim razie dzisiaj będzie ten Emerald, bądź... Zależy co pierwszy wypadnie, albo Emerald, albo... Okej, wyleciał Emerald, także Emerald. I dobra, piętnaście złotych to trochę mało, to jeszcze dokręcimy szybko Elite Builda. Jeszcze szybko dokręcimy Elite Builda, żeby było dzisiaj dwóch zwycięzców. Tak zrobimy. Dobra. Czyli dzisiaj do wygrania będziecie mieli oto, dwa, oto, oto te dwa kałaszki, które w tym momencie sobie szybciutko wypłacę. Jeśli chcecie je wygrać, to pamiętajcie, zostawcie lajka, zostawcie suba. No i zapraszam też na kanał Przema. Oczywiście tam też na pewno jakiś konkursik dla was jest przygotowany, także polecam zaglądnąć, zerknąć, wymagania trudne nie są.
Dokładnie tak, dokładnie tak.
Także no, te skinki trafiają w tym momencie do mojego E Q. Czekajcie, w sumie pokażę wam, bo zr- bo już miałem to z telefonu akceptować, ale mogę wam pokazać, bo już trade oferty przyszły, obie na te skiny. Yy, dobra, są, proszę bardzo, akceptuję. Jedną, o, jeszcze jakieś naklejki się trafiły oraz drugiego kałacha. A ja już w tym momencie z tego miejsca zapraszam was na film i zobaczcie, komu uda się zrobić kosę i czy w ogóle się uda zrobić kosę. Także proszę bardzo, zapraszam. Siemaneczko widzowie, witam na kolejnym odcinku na G cztery Skins. Jeszcze przed rozpoczęciem chciałbym tutaj napomknąć, abyście wpisali kod Matuszyst. W to miejsce daje wam on pięć procent do doładowania. Czekajcie, Matuszyst. Daje on wam pięć procent do doładowania oraz skrzyneczkę Milspec za darmo na start. Ze mną jest oczywiście pan Przemo, z którym będziemy dzisiaj robić od stóweczki do kosy. Proszę, przywitaj się.
Cześć widzowie, witam, witam.
E, Także cóż, no chyba nie będziemy przedłużać. E, jeden film jest e, właśnie u Przema na tym filmie. Dobra, nie będę spoilerował, co się wydarzyło, ale mogę powiedzieć, że się udało.
Czy możemy, możemy zaspoilerować tyle, że wpadła kosa?
Że, że się udało.
Tak, wpadła kosa.
Że się udało. Komu się udało, to nie wiadomo, ale się na pewno udało. Dobra, więc cóż, ja w takim razie zacznę. Zrobimy sobie bitewkę tak około za trzy dyszki na start. Zarzucimy sobie może Lynxa na start, potem damy sobie e, Famasika, mm, Crimson Roń, albo nie. A dajmy, no też te, tego nowego Golbsona nie będę dawał. Lucky Punchik i Cyrexik. Za trzydzieści dwa może być?
Jasne, że tak. Powiedz mi, jak dzisiaj robimy. Bardziej na dwóch, czy bardziej też z botem, tak jak e, ostatnio u mnie kręciliśmy?
No, wydaje mi się, że możemy zrobić w trzech, under, trzech underdog. Wydaje mi się, że coś takiego będzie w porządku, także ja już tworzę bitwę, kopiuję ten kodzik i już ci podsyłam.
Dobra. <clears throat> Zobaczymy, zobaczymy, jak to będzie szło. Oby na plus, oby na plus dla nas, a nie dla bota przede wszystkim.
Oby na plus. Dokładnie, dokładnie. Ja jestem bardziej, bardziej graczem underdogowym, także, także ja underdogi uwielbiam. Mi z reguły nie leci jakoś świetnie. Jak największe winy to na underdogu, także mam nadzieję, że, że odda. No i dobra. Henry, poprosimy ładnego Cyrexa dla nas.
Dokładnie, no i patrz, wybłagałeś, wybłagałeś, a szkoda, że tylko za za sześć złotych, a nie za osiemnaście.
Wybłagany. Czyli widzę, wi-, widzę, że ja znowu mam opóźnienie, ty jesteś sekundę do przodu.
Oj, oj, oj.
O, o, o!
Tak?
Oho, ho! No chłopaki.
No na razie jest, na razie jest lipa, na razie jest lipa.
Chłopaki, ale dziękuję, dziękuję. Dziękuję za takie, za takie dotacje w tą stronę. O kurde, dobra, czekaj.
Ej, powiem szczerze, że było naprawdę close, było naprawdę close.
Dobra, no to ja zaczynam dobrze, osiemdziesiąt jeden na start. Także dziękuję wam bardzo za, za takie sowite doładowanie do mojego balansu. No i, no i dobra, zobaczymy, jak to wygląda. Jak na razie sto sześćdziesiąt sześć, także ja się zbliżam. Proszę cię, żebyś teraz ty zrobił bitwę.
Dobra, dobra, ja mam siedemdziesiąt cztery czterdzieści, także powiem szczerze, że no szkoda, że mi się nie udało wygrać.
No trochę zabrałem.
E, Ja zrobię na pewno maki, bo tak czy na live'ach, czy ogólnie właśnie ostatnio u mnie, one fajnie oddają.
E, stickery tak samo dorzucimy. Ok, ja zrobię taką w sumie za dwadzieścia osiem. Ja bym zrobił jeszcze inaczej, damy na czterech i damy normalną.
Okej, okej, na czterech.
Myślę, że na czterech możemy zaryzykować, bo to może być fajny profit.
No dobra.
<clears throat> Dobra, masz już, e, masz już link na Discordzie.
Dobra, już dołączam jak najbardziej. No i dobra, yy, niestety tutaj na trzeciego slota nie mogę wejść, dołączy mnie na drugiego, ale bym widział bardziej się na trzecim, dobra.
Mówisz, że trzecie odda.
No trzeci coś czuję, że tutaj będzie najlepiej tam rzucało, także szkoda, że nie mogę dołączyć.
No ja teraz wygrałem właśnie, żałuję, że w sumie nie dałem w Underdogu, bo przed, przed chwilą wygrałem tą bitwę i wątpię, że drugi raz, że drugi raz uda mi się wygrać.
Będziesz miał najwięcej?
Musisz stare boty przywołać. <laughs> A to ja jestem...
No to ty jesteś tym...
O dobra.
Ty jesteś liderem.
Dobra, a ja czekam, mówię ty, a ja czekam.
<laughs>
Dobra, bawimy się.
Dobra, jazda. No to co?
Tutaj czuję, tutaj stóweczkę czuję przynajmniej, nie?
To...
Bo to jak walnie, to jest raz, chłopie.
Neon Rider może dla mnie w takim razie, fajnie było. No tutaj ty zacząłeś najlepiej, ale na razie nic ciekawego. Okej, dyskotek.
No i dobra, i ten... A, kurczę, szkoda, że nie ten za sześć dyszek.
Dobra, ja też, ja też coś dropnąłem.
Oj, oj, i bot Henry też za osiem.
No bot Henry nadrabia, ale dobra, okej. Bot chat już jest poza wyda- O, jemisie, dobra! Tak jest!
trzydzieści dziewięć?
Tak jest!
Co ty gadasz?
No i dobra, no i dropcie chłopaki, dro...
Ej, no jest nies...
Jeszcze duality, jak to sypie! Dobrą bitwę żeś przyspącił, tak ci powiem. No narzekać nie będę.
Nie no.
Narzekać nie będę, jeszcze Saudofik piękny dla mnie, dobra, okej, to by...
Co jest grane? I mówiłem, że będzie stuwa, ale nie sądziłem, że dla ciebie.
Ohoho!
Kurde, no dzień konia dzisiaj, wszystko ci wchodzi.
sto dwadzieścia sześć. No dzisiaj, dzisiaj jest mocno, dzisiaj jest mocno. Szkoda, że na niektórych odcinkach, które nagrywałem wcześniej, tak nie dawało, bo tam grałem troszkę za większe stawki. Ale no dobra, no dobra, trudno. Może...
No bo to musisz maszynę dogrzać, teraz dogrzałeś maszynę i będzie oddawać.
No, no w sumie teraz jest dogrzana maszyna. dwieście sześćdziesiąt dwa ziko mam, kurna. Znowu jesteśmy blisko. O kurde, już czekaj. E, Jakie to skrzyneczki? Już tak z przyzwyczajenia sto dwadzieścia, bo od tych <laughs> skrzynek zaczynam z reguły, a tutaj muszę wybierać. Dobra, Azurka Opportunity. Dorzucimy sobie Goldsony, bo one lubią fajnie podbić pulę. Ile ci zostało, powiedz mi, bo nie chcę przesadzić.
To prawda. E, czterdzieści, czterdzieści pięć.
Dobra, to zróbmy w takim razie troszkę, troszkę tańsze, chociaż nie, dobra, może, może inaczej, może zróbmy Famasika. Rzućmy za dwadzieścia sześć bitewkę, żebyś, żeby...
Jasne, no i mam nadzieję, że później jeszcze będę miał jakoś tam jakiś, właśnie jakiś balans na, na ostatnią, w razie gdybym teraz nie wygrał, chociaż ja czuję teraz, że wygram.
Czujesz, że wygrasz? Dobrze, że mówisz. W takim razie przygotowałem już ci tryb underdog.
Czuję.
Oczywiście <laughs> dla mnie. <laughs> Także, także jeżeli mówisz, że wygrasz, to, to ja się słucham.
Klasyczek, klasyczek.
Underdog.
Dobra, mamy.
No i jazda. No Goldsony trzy, Azurka, Famas i Opportunity. No to mam nadzieję, że co? A takie jest taki jakiś Famasik ładny ci z tego wyleci na przykład. No, niech będzie.
Azurka jest bardzo specyficzna, bo właśnie mm, ona potrafi zabrać bardzo, ale potrafi tak dać, że jest naprawdę gnój, nie?
Mówisz? Mówisz? Ja w sumie Azurki dawno nie.
Tyle jest zwrotki.
Ja nawet jeszcze...
Teraz ty musisz stary bota przywołać.
A no tak, tak, już zagad-, zagadałem się, zagadałem się, już się nawet nie skupiam na tej bitwie, tylko na rozmowie i na temat skrzynek, bo patrzę sobie na te procenty, o których mówisz.
<laughs>
Dobra, no i co, lecimy w takim razie.
No dropcie, dropcie chłopaki.
Tutaj może być jakiś bęgierek, okej, no ale no nie tutaj, nie, nie z tej skrzynki.
No, no pierwsza, pierwsza lipna. Tylko złotóweczka najlepiej. No teraz dla mnie. No nie.
No ale nadal, nadal chyba prowadzisz.
No, no jakimś nie, nieznacznie.
Okej, na razie jest super, bo ja nic nie mam.
Nieznacznie. No jak na razie masz najlepiej. Dobra, Azurka, coś tam ga- gadałeś, że dropi. No i dropła. No i dropła.
Oj, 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 oj.
No i masz rację, muszę się z tobą zgodzić.
Oj, oj, oj. No nie, no, szanujmy się.
No i dobra. No i dobra. Kurde, proszę, proszę, opportunity. No zarzuć coś dla Chada.
Nie no.
Kurna, no nie, bot z dymą.
A to jest jego?
Bot z dymą, no bot z dymą. Ajajaj.
Powiem szczerze, że się skupiłem tylko na nas, w ogóle nie patrzyłem, co dla bota leci.
No niestety, kurczę, kurczę, szkoda, szkoda, bo byli, byłbym na pewno bliżej. No i powiem ci, ile ci zostało w takim razie, za ile ostatnią bitwę przygotujesz?
I ja mam dwie dyszki. Powiedz mi, jaki ty masz, jaki ty masz balans?
<laughs> Ja dwieście czterdzieści.
Czyli dobra. Czyli robimy teraz coś, um, co może oddać. Tylko pytanie, czy... Okej, robię inaczej. Robię inaczej. Damy, damy jakieś większe skrzynki po prostu. Ryzykujemy, stary. Mamy idealnie, mamy na trzech.
No.
Tutaj będzie grubas.
Sobie ogarnąć drugi monitor będzie.
Tu są dwie skrzynki, ale one, powiem ci, że zaskoczą.
Aspiration, no, Aspiration Lucky Punch, Aspiration to bardzo, no często kręciłem tą skrzynką jeszcze, jeszcze jak deala nie miałem, no to naprawdę ładnie, fajnie ta skrzynka dawała. No i dobra, pokaż mi proszę, co tu ciekawego wyleci. Okej, no bardzo ładnie chłopaki, muszę wam powiedzieć, muszę, muszę wam chłopaki powiedzieć, że naprawdę się ładnie postaraliście, chociaż...
No i mamy underdoga, bardzo. I co tutaj? No i kurczę pieczone twoje znowu.
Dobra, jest. <laughs> No ja dzisiaj, ja dziś...
<laughs> Ej, nie, no jest dramat, jest dramat, stary.
Ja dzisiaj, no dzisiaj, wydaje mi się, że mu-, mu-, chcę z tobą nagrywać częściej, mam takie wrażenie, że jakoś dobrze mi się z tobą nagrywa, nie wiem dlaczego. Yy, no,
Dobra, to teraz jak cię mogę prosić, musisz mi zrobić live'a na Discordzie?
jak myślisz, polecieć od razu z tym, co zostało? Powiedz mi, czy jest live jeszcze.
Tak, teraz już się upewniłem, teraz już wszystko widzę, stary.
No to co, ja chyba walnę Alina, że tak to powiem. Walnę Alina. Spróbuję od razu, że tak to powiem, tą kosę zrobić. Na dwóch, żeby nie ryzykować za dużo. No i dobra.
Mówisz, robisz taką tasiemkę konkretną jakąś.
No, zrobimy jakąś tasiemkę, y, tutaj z takimi skrzyneczek. Y, mamy tutaj Hypera, ja Hypera bardzo lubię, bo on fajnie mi daje. I co, Fatek? Dobra, walnijmy ostatnią jakąś taką droższą. Smart Movik chyba mi się wydaje, że może tutaj być ciekawy. Smart Move kiedyś przeze mnie abuzowany.
Ten Jurassic, ten Jurassic właśnie bardzo oddaje, ludzie mi piszą na streamach bardzo często.
No, znaczy Jurassic jest bardzo specyficzny, bo on tam ma, on może oddać fajnie, ale też może dużo zabrać.
Ale procentowa, dokładnie.
No, to jest procentówka, to jest procentówka, więc dobra. Dajmy sobie U F O jeszcze, dajmy sobie U F O, poprzesuwajmy troszeczkę to U F O do przodu.
No i dobra, no i dajmy Water Elementala jeszcze w sumie do przodu. Niech on będzie...
Nie wiem, czy pamiętasz czasy, gdy Water Element, Elemental był warty dziesięć złotych. On jeszcze jakieś dwa trzy miesiące temu.
Nie, w sensie dyszka na pewno nie był warty gdzieś, tak?
Tak, tak, ja go otwierałem, ja go otwierałem, dwieście procent. Nawet możesz ludzi na, na czacie zapytać e, pod filmem, on był kiedyś za dziesięć pięćdziesiąt.
Mhm. A w sensie, że koszt, koszt skrzyni, tak?
Kość skrzyni, kość skrzyni, tak, tak, tak.
Okej, okej, myślałem, że, że skin jako skin, to, to wtedy się, tak, dlatego się nie zgadzałem.
Nie, nie, nie.
No to tak, on był tani, pamiętam, pamiętam, że on był taniutki. No ale teraz te skiny też mega wystrzeliły do góry, niestety z U F O nic. No ale dobra, to teraz gloczek piękny dla mnie.
Ale tu trzeba rozgrzać maszynę, dopiero teraz właśnie będzie oddawać.
Jest! Jest rozgrza.
Faktory, co ty gadasz, że w StatTraku, o stary.
Uhohoho! No i dobra, no i tak można zaczynać, no i tak można zaczynać. Dobra, no to co chłopaku, po, panie Czadzie, no zapraszam do, do rzucenia tutaj się, że tak to powiem, do ładnej puli, bo jak na razie mamy, mamy ładnie, mamy ładnie.
Tutaj szkoda.
Po lewo ładnie wypada, oj, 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 oj.
Aj, to jest też klasyczek z Party Mixa, niestety.
Lionfish, Small Juicer. No tutaj lipa, dobra, okej, trzeba coś podrobić. sto złotych zostało jeszcze w skrzynkach, więc nie ma tra-, okej, okej, Cyberus. Tylko szkoda, że... Dobra, myślałem, myślałem, że to w lepszym stanie, ale bot nic nie dropnął.
Sześć dyszek.
I, bo, i to jest minus, kur... Dobra, okej, to
Nie, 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 jest twoje, jest twoje, stary.
Ale myślałem, że minus wyjdzie, bo bot nic nie natrafiał. Ale dobra, nie jest źle, nie jest źle. Mamy trzysta dwadzieścia. Co w tej sytuacji, kurczę, zrobić? Myślę nad jakąś bitewką underdog? Za trzy, za, za trzy stówki?
Jest b- generalnie skrzynka za sto dwadzieścia, nie pamiętam jak ona się nazywa, ona ma chyba hola narysowanego.
Holy mo...
E, premium, premium.
Nie, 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 nie. Premium, aha, premium. Premium jest git.
Ja ją, ją uwielbiam otwierać.
Mówisz? Dobra, no to zrobimy krótką bitwę w takim razie. Zrobimy krótką bitewkę. Yy, czy mnie stać? Nie, czekaj, to tańsza troszeczkę. trzysta dwadzieścia, aha, czyli siedemdziesiąt pięć powinienem dać. I zrobimy to w underdogu po prostu. Dingi, stać mnie? Nie, kurczę, jeszcze taniej, okej, siedem dyszek. Ja jeszcze tutaj tuszol, tusz, tuszola biorę.
Tuszol, stary, bierz tuszola. Ja generalnie mi nigdy nie daję, ale moim ziomkom tutaj dawało kosy, rękawice, wszystko, wszystko.
Mówisz? No to dobra, to underdog. To underdog. Ja coś czuję, że, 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 że jakoś czuję, że zaraz... O, Franek, siemano Franek.
Nie no, ta bitwa, ta bitwa wygląda jak tysiąc złotych, stary, patrz, co się będzie działo.
Mówisz, że ta bitwa wygląda jak tysiak? No to dobra, zobaczmy.
Dokładnie tak.
Okej, pierwszy lipa.
No, <laughs> kur-
Pierwszy Lipton, dobra, premium, premium. Uhuhu, okej.
no, no.
Dobra, proszę cię, Franku, Franku, zarzuć czymś. O kurna, standard jednak, ajajaj.
A, szkoda, szkoda, bo jest w sumie punkt wyjścia tak naprawdę praktycznie.
No, ale i tak jakaś ta bitwa nie była wcale tak mocna. Myślałem, że ten Hyper Beast podbił le- nie lepiej. No i niestety na dzisiejszym odcinku nie udało nam się ani jednemu, ani drugiemu dojść do, do kosy. Szkoda, pokręciliśmy trochę.
Ale było blisko.
No trzysta dwadzieścia cztery, no to tak naprawdę jedna dobra bitwa wystarczyła, bo koska od czterysta pięćdziesiąt chyba się zaczyna. Także daleko nie było, daleko nie było od stówki.
Dokładnie tak.
Da radę coś już pącić, pamiętajcie, że nie zawsze. A więc cóż, dziękuję wam bardzo za oglądanie tego filmu.
Dobra.
Pamiętajcie, wpadajcie do Przema, link oczywiście jest w opisie. No i jeżeli wam się podobał ten odcinek, możecie napisać w komentarzu, bo jest szansa, że jeszcze w przyszłości się na pewno spotkamy.
Tak jest. U mnie zobaczycie na pewno seryjkę od e, stówy do kosy. Też prowadzę bardzo często live'y, także zapraszam. E, Jest duża aktywność czy widzów, czy właśnie gdzieś tam moja częstotliwość live'ów, także mam nadzieję, że się widzimy. Dzięki za, dzięki za zaproszenie. Było super. No i tak jak właśnie mówiłeś, na pewno do następnego razu.
No i siemanko w takim razie, yo!
Cześć.